Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na bardzo łatwy świąteczny makowiec. Potrzebujemy około ćwierć kilograma maku. Mak zalałam szklanką wody i gotowałam około minuty. Podczas gotowania mieszamy dokładnie, żeby się nie przypalał. Możecie to zrobić w mleku, chociaż nie polecam, ponieważ mleko lubi się przypalać. Ale jeśli nie będziecie gotować maku, tylko zaparzać, wtedy można go zaparzyć w mleku. Moja metoda po prostu polega na tym, że ten mak jest bardziej miękki, kiedy go nieco pogotuję, tak jak kaszę mannę. Składniki do makowca, który naprawdę jest bardzo prosty, to paczka biszkoptów, 4 jajka, z czego 3 żółtka użyję do makowca, natomiast jedno żółtko dodaję do jednej takiej kopiastej szklanki mąki i 1/3 paczki margaryny lub masła. To będzie kruszonka taka wzbogacona, którą dodam do wierzchu ciasta. Do tej kruszonki dosypuję także 1/4 szklanki cukru. Żeby dodać kruszonce trochę aromatu, zetrę do niej troszkę skórki cytrynowej. Staramy się tą tylko wierzchnią warstwę. Będzie bardzo przyjemny aromat. Składniki na kruszonkę są już gotowe. Teraz powiem o pozostałych. Do masy makowej będziemy potrzebować pół szklanki cukru, 2-3 łyżki oleju, 2-3 kopiaste łyżki śmietany, jedna kopiasta łyżka mąki ziemniaczanej lub jeden budyń, 2 łyżki kaszy manny, 2 łyżki takie solidne powideł, najlepiej domowych, i 2 kopiaste łyżeczki kakao. Dodam rodzynki. Zawsze je porządnie płuczę pod bieżącą wodą zimną, a później jeszcze dodatkowo przelewam wrzątkiem. Teraz zabieram się do mielenia maku. Zrobię to dwukrotnie. Na makowiec użyję formy 36 cm na 25. To są pomiary od góry. Nie będę już szukać oleju po szafkach. Niewielką ilością z tego, które przeznaczam do ciasta, wysmaruję formę. Układam na spód ciastka, tak jak do sernika. Polecam także ten przepis.
Łatwy na sernik, a sernik jest bardzo puszysty. Identycznie chcę zrobić makowiec. Zobaczycie, jak można zrobić z masy makowej wspaniałe, puszyste ciasto. Jak widzicie, zawiodłam się na tej paczce. Brakło, ale zaraz wrócę i znajdę i te wszystkie wolne miejsca wyłożyć ciastkami. Mam ich tutaj niewiele. Wyłożę takie ciastka, jakie mam, tym razem herbatniki. Nie martwimy się, wykorzystujemy wszystko to, co mamy. Sokiem z cytryny, która mi została, skropię delikatnie ciastka. Chodzi tylko o to, żeby je zwilżyć i nadać im troszkę smaku. Do piany dodaję szczyptę soli i ubijam pianę na sztywno. Piana jest już ubita. Teraz dodam do niej około jednej łyżki cukru, żeby utrwalić pianę. Piana już jest dobrze ubita. Teraz przygotuję ciasto kruche. Pomagam sobie robotem, robię taką zwyczajną kruszonkę. Robię jeszcze całość, ale króciusieńko. Wkładam je do zamrażalnika na 5-10 minut. W międzyczasie przygotuję masę makową. Pianą się nie martwimy. Jak się do niej dodaje cukier i się ją utrwali, ona może postać nawet 15-20 minut. Do masy makowej dodałam dwie kopiaste łyżki powideł, dwie kopiaste łyżki gęstej śmietany, 3 żółtka, kaszę mannę, dwie łyżki kaszy manny, jedna kopiasta łyżka mąki ziemniaczanej, kakao, cukier, olej, rodzynki. Pewnie nieraz Wam się wydaje, że to skomplikowane ciasto, bo tak dużo tych różnych składników. Nie, ja po prostu je wrzucam. I w czym problem? Dodaję jeszcze kilka kropel aromatu i wszystko mieszam.
Do masy makowej możemy również dodać migdały, wszelkie orzechy, jakie lubimy. Dodaję do masy 1/3 piany. Rozrzedzę ją troszeczkę. Staram się długo tego nie robić. Kolejną część. W międzyczasie nastawiamy piekarnik na 180 stopni, grzałka góra-dół, środkowa półka. Delikatnie i nie za długo mieszamy za każdym razem. Nie czekamy nawet, aż cała piana się tutaj nam dobrze połączy i dodajemy kolejną część piany. Staramy się długo nie mieszać. Wylewam masę na herbatniki. Do takiej masy makowej można dodać 5-6 jaj. Ona będzie jeszcze bardziej puszysta i będzie też bardzo rzadka. Wówczas przed nałożeniem kruszonki trzeba posypać masę makową delikatnie mąką, żeby kruszonka nie wpadała nam do środka. Teraz takim lekko podmrożonym ciastem należy obsypać masę makową. Ciasto jest bardzo kruche. Wstawiam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni. Pierwsze 20 minut piekę w tej temperaturze, a później obniżam na 175 i piekę jeszcze około 25, maksymalnie do 30 minut. Jak ciasto przestygnie, można go wyjąć z formy. Trzeba dobrze obkroić ciasto. Ciasto wygląda idealnie. Doskonałe, pulchniutkie, naprawdę rewelacja. Zachęcam do wypróbowania tego przepisu. Idealne na święta, idealne na niedzielę. To ciasto nie zabierze Wam dużo czasu, a sprawi mnóstwo przyjemności. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne przepisy.